Z okna pachnie jajecznicą i szczypiorkiem. Nie wiem, czy nie prześwietli, ale jest ładnie, jest słońce takie pomarańczowe. A my się zbieramy, pakujemy i idziemy spać do auta.
Ja.
Także
Oj. Tak, już czekamy na sygnał. Sygnał. Okej. Nie, okno.
let's go.
W Szamotułach nie byliśmy, to nikogo nie jechaliśmy.
No.
W boisku miałeś.
No widzę, no.
Co?
Musieliśmy zjechać z autostrady, bo był wypadek.
No?
I będziemy teraz jechać sobie wioskami chorwackimi. Ale klimaty są. Zaspana kobieta. A ja sobie obrabiam zdjęcia i muszę wyczyścić chyba kamerę, bo prześwietla. No, także my się tak bawimy. Zostało nam 6 godzin do
Co?
Tam jest autostrada, równolegle do autostrady.
celu. Plus minus wypadki, korki. Już jest cieplutko. I mamy bardzo fajne radio, bo mój telefon nie chce się połączyć z...
Co? Ludzie wchodzą sobie. Co tu taki ruch?
Znaczy radio nie chce współpracować z moim telefonem.
Mamy go o...
Mamy pierwszy przystanek w Chorwacji, ale
Oj, powodzenia.
jest trochę kolejeczka.
North Sea.
A my chcemy McFlurry'a pistacjowego.
Stań tam jakiegoś
No idziemy, no. Także
Mam suche palce.
Ile? Zjesz całego jeden?
No.
Jeden dla mamy, jeden dla ciebie, dla nas to pół jeden? Bo ja nie zjem całego.
no.
Ewentualnie możesz ty wziąć. Coś mi tu nie ma? Spoko, ja pracuję w gaz. Weź i odstawmy klatkę po prostu.
Zapomniałem, pracujesz w kasy faktycznie.
Pracuję w gastro.
Powsadzę, dobra, to weź. No.
Jak pistacjowe McFlurry.
Dobra.
Pyszne.
Dobra.
Testing był. Cheers. Że zajadamy. Jest, nie wiem, jeszcze nie próbowałam. Ale wygląda fajnie.
Pyszne. Spróbuj, będzie smakować. Dużo ludzi?
Bardzo.
Dużo, ale od razu trafiliśmy na ekran.
Nie dasz rady.
Nie jest dobry pomysł, no.
Nie dasz rady.
Ja nie dam rady? Ja będę youtuberką. Ja zawsze muszę dać radę.
Już jesteś.
Wiecie? Co
Serio, my mamy to samo, tylko że ja mam jeszcze
Tu w zeszłym roku była normalna restauracja.
Robią.
Wiktoria.
Wow, no bo tu nie może przejechać.
Ocena 10 na 10. No, koleżanka trochę mnie tutaj wysadziła z miejsca. Także
Dla wygody.
dla wygody.
<clears throat> Twojej.
Ja kończę obrabiać zdjęcia z Mistrzostw Polski. Zostało mi już jakieś 200.
Ponowne obliczanie trasy.
I
Wyjeżdżam z Maka.
wyjeżdżam z Maka, bardzo dobre. I mam nadzieję, że kiedyś wejdą do Polski, ale jeszcze mogły być z borówkami dobre, bo były takie na Węgrzech, ale już tam nie zajeżdżaliśmy. Ale zawsze można, wracając na Słowacji, zajechać. Też są jakieś inne, więc do Maka przynajmniej wybór już nie musimy iść. Chyba że na mini calzone.
To po takiej już jadłam.
Ale ja...
Albo z tobą pójdę.
Dobra. No. Także. Let's go dalej. Ale widoczki.
No.
Pokaż koszulkę plecy.
50 wyjazd z tunelu. 27,5 stopnia, pamiętajcie, to jest 27,5.
Gdzie to?
Tunelem dwa razy więcej. Nie, za tunelem.
Dojechaliśmy za Święty Rok, za tunel. Jest
Dwa.
Dwa przynajmniej.
32 stopnie. Oni narzekają, że jest ciepło. Jakby wiatr wieje, więc jest zimno.
Nie narzeka.
No, tak, prawda? No. Jest ciepło.
Jest bardzo fajnie.
Ale jest wiatr.
No i dobrze, że jest wiatr.
No, tam mamy ładny widoczek. Ogólnie próbuję nagrać jakieś przebitki, bo chcę być profesjonalna w tym wszystkim i gówno wychodzi. Także zaraz robimy fotę i no.
Przebit.
A to się śmieję. Będziemy popularne, mówię ci.
O, na TikTok.
No, na TikToku już jesteśmy. Wstawiłam TikToka i mamy 60 lajków.
A, miałam sprawdzić. 63.
O!
Znaczy o piątej było 60 lajków.
To zaraz zobaczymy.
Pierwszego gama
Dojechałyśmy do naszego stałego postoju, co
37 stopni.
malutko. Także mamy piękne widoczki.
Czy jest czarne tutaj?
Jest. Tak, bo tam był na przykład wiatr. Także mamy piękne widoczki, piękną pogodę. Katarzyna zaraz będzie czarna.
I mocne słońce. Jaka czerwona chciałaś powiedzieć.
No i zatrzymujemy, robimy fotki i jedziemy na miejscówę. Prawda?
Wiesz co?
Że lecimy dalej zaraz i że jest pięknie, ładnie i jest zimno.
Zimno.
Tak, jest oczywiście zimno, nie
Dzisiaj poza chwilę pójdziemy na most i się zrzucę, nie?
wzięłam kurtki niestety.
Nawet nie wieje. Ale tam po drugiej stronie, albo kolejny most, to tam jest ogólnie bungee i chciałam kiedyś z niego skoczyć.
A jak się wraca, to też z drugiej strony można się zatrzymać, nie?
No.
Będziemy wracać kiedyś.
Robimy fotę.
Oho.
O, kurwa.
Pęknął?
Tak. Dobra, jakoś dojdę.
Ja zmienię coś tatą.
Nie mam nic.
Japonki? Moje buty do pływania chcesz?
Nie, na razie idzie, więc ten. No, pękł mi znowu klapek, o dziwo. No dobrze, że mój tata wziął klej do klapek znowu, więc...
Klej. Mama chyba spakowała.
Czy tam mama.
Może.
Najwyżej kupię sobie w końcu klapki, które mi się podobają z Nike'a. Ale czy to byłby konieczny wydatek? Nie. No ale okej. Reasumując, dojechałyśmy. Idziemy właśnie
Idziemy rezerwację zrobić.
zarezerwować stolik na obiadek.
Zmieniłam koszulkę, bo wszyscy o niej gadali.
Tak, pan Polak, jak przyszliśmy sobie zarezerwować stolik w jednej restauracji, która okazała się zamknięta, na cały głos: o, Gdańsk i Moskwa.
Gdańska Moskwa, coś takiego.
Gdańska, Moskwa, czy coś takiego, także Kasia się wystraszyła, założyła koszulkę, którą pierwszy raz widzi na oczy.
Serio, nie wiem, moja mama mi ją dała, nie wiadomo skąd. Nie jest źle.
Jest pięknie. No, a my tutaj mamy taki piękny widoczek. I później pod tą górkę będziemy się wchodzić, ale no, więc idziemy zarezerwować stolik, idziemy na basen. Także
Jest woda. Wcale nie jest taka zimna.
fajna woda, mój patent na laczka i stolik zarezerwowany.
No.
My już po baseniku idziemy kupić napoje procentowe i arbuza, także jest piękna pogoda.
Są słodkie, to są
Arbuzik.
lepsze jak w Polsce.
Nie wiem, podejrzewam. Ty, a mogę jeszcze piwo kupić?
Tak.
A wziąłeś dowód?
A tutaj nie pytają o nic takiego.
Na pewno?
Kupowałam tu piwo, jak miałam 15-16 lat.
No dobra.
Serio?
No. Oczywiście nie dla mnie.
No ale... No jak miałeś 16 pierwszy raz. Nie, dobra, 15 to miałeś jeszcze.
No.
Idziemy jeść.
Idziemy szamać. Właśnie zamawiamy jedzonko z takim pięknym widokiem na morze.
W pięknych okolicznościach przyrody.
Także będzie smacznie i pięknie i teraz pokażemy, co dostaliśmy.
Myślę, że mogę pójść.
To jest oliwa tam?
Tak, lawendowa i...
Przez V, nie? Było.
Tak.
Lawendowa i zwykła.
Jaka lawendowa, tam jest winogronowa.
A to winogronowa.
Może to jest ocet balsamiczny, to drugie. Tak, są okej.
Tak, bo one są z grilla.
O Boże. Nie, nie.
Już jecie, a zdjęcie.
Zjadłyśmy bardzo dobry obiadek, zjedliśmy.
Obiadek, kolację.
I teraz idziemy się przejść w pięknym zachodzie słońca. Że
Coś tu śpiłcha sobie obok.
moim marzeniem aktualnie jest iść się położyć i umyć i nie wiem, i spać.
I umyć.
Albo się położyć nad jeziorkiem.
Siusiu paciorek i spać tak zwany.
Tak. Także my jesteśmy po obiadku już, po spacerku, siedzimy i chillujemy bombę nad basenem.
No.
Lecimy zaraz się myć i spać. Tam starszyzna sobie maluje i się widzimy jutro. Jutro siedzimy na miejscu
Ani ta, ani tamta. Pewnie przyjedzie w piątek, bo po Kasi będą wchodzić.
i po prostu będę nagrywać przebitki pewnie, bo się nic nie będzie działo. To będzie długie, bardzo długie, ale mam nadzieję, że będzie fajna pamiątka dla nas. Kasia ogląda nietoperze.
O, już teraz.
Dzień dobry w kolejnym dniu.
Hej! Mamy 10:25. Idziemy na miasto.
Idziemy na miasto, ponieważ pogoda od rana nie pozwala na plażowanie ze względu na silne wiatry, które pizgały bardzo mocno w nocy.
Zwiało komuś ten.
Także moi rodzice poszli już sobie, my się ogarnęłyśmy i idziemy ich gonić.
Też idziemy.
Także lecimy na miasto, pokażę Kasi drogę i pewnie zahaczymy o sklep.
Jej.
Wyspałaś się?
Tak, spałyśmy 10 godzin chyba.
No dłużej, 12 prawie.
No.
Także jest moc, jest siła, a my lecimy się bawić.
Jo. Śmierdolec.
Przyszliśmy do sklepu, bo dogoniliśmy moich rodziców i oni tu byli.
Patrzcie, co mają. To jest polska dystrybucja. A potrzebuję na kolegę.
Kupujemy Knoppers, goodies i ciperki.
Jeszcze musimy kupić płyn, bo Kasia nie wzięła.
I Kasia nie chce pożyczyć od mojej mamuśki, więc wybiera sobie właśnie płyn.
Dobra. Bo co to? To szerowanie jest tak zwane.
No, więc idziemy zapłacić i... O, merci.
I Kasia tutaj szuka już kosmetyków dla siebie.
Co nie?
Nie?
Nie.
Także lecimy na zwiedzanko. Znaczy się przejść w sumie.
Beczki. Kolejne. Ja bałem się podwójnie, bo oni przy pasach mają jakieś dziwne, śliskie powierzchnie. Za pierwszym razem się zawahałam, a za drugim już musiałam się łapać wiks, żeby nie polecieć na dupę.
Ale co? Jakie śliskie powietrze.
No takie nie wiem, no zabezpieczające, takie odblaskowe, no nie wiem.
Jak masz progi, krawężniki.
Przy pasach. Jak wchodzisz na pasy. Ooh, rent a boat. Do you want?
W piątek.
Ja.
Najpiękniejsze co jest w Zamisiu, to jest fakt, że
Polacy i Niemcy.
są góry i morze. Elektryczna dziewczyna. Że idziemy jeszcze się przejść uliczkami i idziemy testować smaczki.
Nie, podejście znowu.
Smaczki. I Kasia się znowu wywali. O, tu jest najlepsza pizzeria.
Tak, wróciłem.
Tak, przyjdziemy tu na pewno.
Szczerze, mocno współczuję Januszowi. On dzisiaj musi naprawdę
Wytrzymy samochód, bo jest sauna. I lecimy do Makarskiej zarezerwować łódkę oraz skoczyć z klifu i się pokąpać w morzu.
Makarskiej.
Bo wyjechaliśmy później, bo Polacy grali o 9:00 i skończyli dopiero teraz.
Teraz, no.
Ale mamy wygrane, to się liczy. No. Z ciekawszych rzeczy może być prześwit na tym, na kamerze z drugiej strony obiektywu, ale damy radę to ogarnąć. I może kupię klapki, bo noszę cały czas mamusi.
Mhm.
Także mecz podobał się?
Tak, znowu dostałem trochę.
Ja zostałam gotowa.
Ta w ogóle nie oglądała, siedziała w drugim pokoju, bo już nie mogła, nie?
No.
Także wsiadamy do samochodu i lecimy. Naszym pierwszym przystankiem jest takie smarowanie. Ale jesteśmy w takim pięknym miejscu.
Przyszliśmy właśnie do miejsca świętego i nie jesteśmy w sumie na to przygotowane, bo miałam trochę krótkie rzeczy. Kasia też, Oskar ma piękną chustę zawiązaną. I idziemy patrzeć, bo jest naprawdę ładnie. No. Także pomachaj. No. Żółty. Fuck off. Dojechaliśmy do Splitu, do Makarskiej i ogólnie za nami jest cała chmura dymu po wczorajszym pożarze. Jest to, no, nie będąc chamską oczywiście, no ciekawe zjawisko, bo tego się nie spotyka jakby na co dzień, że się las pali, nie? No wiadomo, to jest tragedia, ale no robi to jakiś tam klimacik mniejszy czy większy. Także to jest akurat przy parku, do którego mamy jechać w niedzielę.
No.
I mam nadzieję, że uda się.
Oby rozwiało.
Czekam na wiatr, co rozgoni.
Żeby nie było żadnych.
No, więc i idziemy sobie właśnie na plażing.
Coś tam, tam.
Wróciliśmy na plażę, ja się opierdzielam, tutaj dmuchają. Katarzyna się przebiera. I tam jest żar. Tam jest żar.
Prawo woda.
Także jesteśmy w Makarskiej, jest ładnie, tam są ładne
Między leżakiem a skałką.
parasolki. Hej, jestem pływakiem.
Ty wyglądasz jak kawka.
Ha! A to jest woda odporna?
Halo!
Dobra.
The gates!
Coś się złapał. Oj, przepraszam, dotknęłam cię moimi tymi.
Dobra. Dobra.
Jej.
To mogę zejść i rękoma, bo w samym tak się nie da.
A na postoju stoi słoneczny patrol. O, a tam jeszcze coraz bardziej się fajczy. Ciekawe. Nie, wychodzę. Tam jest jedno ognisko. Tam jest drugie ognisko i jeszcze trzecie jest za tą górą, więc no się bardzo fajczy ogólnie rzecz biorąc. Rób ładne fotki. A teraz idziemy, idę skakać z klifu, także
Teraz idziesz zawał mamie przyprawić.
mam nadzieję, że nie obsram w zbroi i faktycznie skoczę, bo bym chciała. Także zobaczymy, czy ktoś będzie skakał. Moment. Chyba że jakieś dziecko skoczy, to sobie skacze.
Jak idzie?
Nie wiem, to jest dużo ludzi. Jednak nie skaczę. Jednak skoczę gdzieś indziej. Skaczesz ze mną? Także...
Misiu jest ten taki też, nie?
Nie, tam nie.
Nie?
Ale gdzieś sobie znajdę klifa takiego bezpieczniejszego i sobie skoczę, bo tutaj tak.
Nie jest bezpiecznie.
Mimo że wszyscy skaczą, to jakoś tak ten grunt nie jest fajny. Środa, więc i loda.
Dzień loda. Środa, dzień loda.
Także kupiliśmy sobie po gałeczce, Oskar sobie wziął dwa.
Pyszności. Mama miksy kupiła nam.
Zarąbiste smaki. Ja mam figę. Katarzyna ma malinę z chią, a Oskar ma pistację i creme brulee.
Malina z chią.
Także fajna różowa budeczka.
Wszystko było różowe.
No a cały czas obserwujemy oprócz tego, jak się dymi nad Tucepi.
No. O Jezu, ile teraz jest dużo.
Teraz jeszcze mam za zadanie kupić klapki i coś jeszcze? Chyba na razie nie.
Chyba nie, jemy chwilę mocy.
I jemy, delektujemy się i opalamy przy okazji.
Nie, to tam sobie.
Mhm.
Aktualnie przyszłam sobie na plażę, jestem sama, bo Katarzyna śpi. Była padnięta, więc poszła spać, a ja przyszłam jeszcze pokorzystać z zachodu słońca, którego za mną nie widać, bo jest podświetlony, ale uwierzcie mi, jest piękny zachód słońca. Jest jeszcze taka ciepła pogoda, więc przyszłam pokorzystać jeszcze chwilę poopalać, bo czuję się blada.
Także no, życzcie mi po prostu miłego leżakowania i cieszę się, że tu jestem. Podziwiajcie ze mną piękne słoneczko, jak ładnie mi opala, a ja rozmawiam z chłopem. No. Także jest pięknie. Person in one place. Hehehe.